Firma UVPrinter.pl zajmuje się, jak sama nazwa wskazuje, dostawami drukarek UV. Byliśmy prekursorem ponad 11 lat temu, wprowadzaliśmy na rynek drukarki UV, no i trzymamy się tej samej branży, można powiedzieć. Podczas tegorocznych targów prezentujemy specjalną maszynę, która może złocić etykiety w całkowicie cyfrowym wykonaniu. Mamy rozwiązanie posiadające 4 głowice. Pierwsza głowica jest głowicą klejową, czyli drukujemy sobie klejem tam, gdzie chcemy, żeby to się nam kleiło do przedmiotów typu butelki, produkty takie jak znakowanie przedmiotów, powiedzmy sobie, może to być na notatniki, na kalendarze, no i nie trzeba wykonywać żadnych matryc. To jest podstawowa zasada tego i żadnych wykrojników. Wszystko odbywa się cyfrowo.
Jakie jeszcze inne zastosowania?
O, tu pani zadała pytanie, zastosowanie jest mnóstwo. Kubki, proces zamykania butelek w celu zabezpieczenia, żeby nam etykieta była plombą. Możemy też doprowadzić do tego, żeby ten produkt był nadklejany na alkohole, na kosmetyki. Ważne jest, że na alkohole jest odporne, na alkohol jest etykieta. No i etykieta w trakcie zrywania, czyli ktoś chciałby zerwać plombę, no ulega zniszczeniu. To jest ważny element.
Odnośnie samego wydarzenia, jak ocenia Pan takie wydarzenia jak te targi?
No wie pani, po 6 targach, które odbyły się w tym roku, na 4 targach byłem tutaj u Ptaka. No odpowiedzieć, czy to się przyjmie, ale przypuszczam, że tak, ponieważ rynek etykiet, szczególnie ten masowy, no trochę ulega zmianie w kierunku cyfrowego, no i my chcemy tą lukę wypełnić, także chcielibyśmy być partnerem dla takich małych agencji reklamowych, które chciałyby to produkować.